Wyciągnął rękę. To nie jest to samo, że go dotknął. Wyciągnął rękę i dotknął go. Ale najpierw jest wyciągnął rękę. U świętego Marka zawsze ludzie przychodzą do Jezusa, jak potrzebują Jego interwencji. Mówi, wyciągnij rękę, włóż rękę. Że ludzie dobrze wiedzą, że On nie jest jakimś medykiem, tylko jest kimś, kto przekazuje Ducha Świętego. Nie? I, i całe Jego działanie jest mocą Ducha Świętego. Wyciągnij rękę. Jezus wyciągnął rękę. Przekazanie Ducha Świętego. Nie? Gest sakramentalny. Przy, przy wszystkich sakramentach używamy tego gestu wyciągniętej ręki. To znaczy, jak wszedłeś w takie relacje z człowiekiem, to teraz tak, tak, możesz go zaprosić do życia, do sakramentów. Nie? Zaproś go, by wszedł głęboko w chrzest. Zaproś go, by wszedł w Eucharystię. Nie? Zaproś go, by żył swoim bierzmowaniem. Nie? Zaproś go w ten cały obszar działania Jezusa, który jest, który jest zesłaniem Ducha Świętego. Nie? Idziemy krok dalej. Już nie jest tylko ta relacja bliska, e, ludzka, nie? Że jestem z tobą e, jako człowiek, nie? Jako osoba, ale nie? To, co ci chcę dać, to jest znacznie więcej niż moja bliskość, niż, niż moje dotknięcie, niż, niż to, że chcę wziąć twoje problemy w siebie. Nie, chcę ci dać Ducha Świętego. Wiecie dobrze, ksiądz Blachnicki mówił, nikt nie daje tego, czego nie ma. Jak żyjesz Duchem Świętym, wiesz, gdzie On hula, to poprowadzisz człowieka do tego doświadczenia. Nie? Gdzie jest Duch? Nie? Gdzie jest Duch? Wiecie, gdzie jest.